Godzina 16:35. Auto zgaszone. Pogoda nie rozpieszcza. Silny boczny wiatr. My. Ostatnia powinność. Wszystko to, co było na locie. 31 sztuk. 3 sztuk brak. Trochę szkoda, że sobie nie poradziły, ale może sobie poradzą. Z tego ostatniego lotu kończącego sezon. Wszystko wskazuje na to, że lot się odbędzie w niedzielę zgodnie z planem. No co, jedyny trening w tym tygodniu. Gołębie rano oblatywane przy jeszcze większej szarówce jak teraz, bo po prostu tak czas pozwala. Muszą startować 7, 6:15, tak do 6:40 latają same z siebie. Dzisiaj będą musiały sporo się pomęczyć, ale już obrały kieruneczek, także ja wracam do domu. Myślę, że spokojnie dzisiaj będę przed nimi. No a one niech się wykazują. Masy na pewno trochę zgubią. Później już tylko dobre karmienie i czekamy na lot, także pozdrawiam. I witamy w niedzielę rano. Ostatni weekend września. We wtorek już październik. Gołąbki z lotu Gronów, czyli do nas gdzieś 276 km. Wystartowały o godzinie 8:50. Rano chłodno. <clears throat> Zakoszowane 30 sztuk. 29 plus 1 pomylony. W domu została jedna sztuka. Został ten szali samczyk, to jest gołąb od Sylwka Czechowicza, brat najlepszego lotnika okręgu z tamtego roku de facto. Został z tego tytułu, że ma dość duże ubytki w skrzydłach, bardzo się rozpierzył. Trening, który był w czwartek, trochę zaliczył na bani, bo przyleciał dopiero w piątek. Także widać, że to rozpierzenie i wiatr, który był mu mocno przeszkadzał. Więc szkoda trochę takiego gołębia byłoby na tym locie położyć. Tym bardziej, że generalnie hodowla będzie przeniesiona w inne miejsce. Prawie praktycznie, że wiosną być może już, a może troszkę później, ale no generalnie nie będą te gołębie w sezonie gołębi dorosłych brały udziału na 99%. Więc on zasili po prostu gołębnik rozpłodowy. No, a tak by nie było może ani gołębia, ani nic takiego. Leciał tak sobie. W sumie najładniej to usiadł z tego lotu z tym sąsiednim oddziałem, gdzie lecieliśmy. No ale zawsze się meldował, więc warto mu dać szansę.
Wiatr wspomagający, natomiast no jest to delikatny wiaterek, minimalnie wypychający w kierunku południowym, więc raczej gołębi dzisiaj spodziewam się tutaj stąd, nie stąd. Tak naprawdę walka dla nas toczy się o wszystko i o nic. W oddziale to tam cudów się też nie zwojuje. W sekcji w zasadzie do trzecich miejsc i w typach, i z całości nam brakuje gdzieś tam 1,5 punktu, czyli jedna dobra seria, można powiedzieć. W całości z typów gdzieś tam 2,5 punktu, czyli przy sprzyjających okolicznościach, jakby te gołębie fajnie usiadły, to jest szansa gdzieś tam może się w trójkę wbić. Więcej to już nie ma raczej szans. <clears throat> Natomiast no, głównie chodzi o to, żeby daj Boże z tych 30 30 wróciło. No i cóż więcej, no lot Berlin się nie odbędzie, tak jak już tam wspominałem na tym treningu, ze względu na to, że nie było chętnych teoretycznie, a praktycznie to nie wiem. No nieistotne, nie ma to nie ma, lecą dzisiaj tak naprawdę 9. raz w kabinie, bo 5 lotów oddziałowych, to nawet 10, 4 razy loty próbne i jeden lot sąsiednim oddziałem, także 10 razy w koszu. Myślę, że coś tam sobą te gołąbki, te, które dzisiaj też wrócą, reprezentują. Oczywiście zapraszam też na aukcję Giewont, tam się rozpoczęły aukcje z ORL Super Cup. Jest tam też 5 naszych gołąbków. Połowa pstra ma wrócić do domu, także ja ją tam sobie po prostu odkupię. No to takie jest życzenie żony. Żona chce, żona ma. Lotniczka, ta, która jest piątym asem. Jeżeli zainteresowanie będzie nikłe i nie będzie to jakaś tam duża kwota za nią, to pewnie też wróci do domu, natomiast to akurat na razie będę bacznie patrzył, co tam się dzieje. Jeżeli jakąś kwotę na licytacji ona osiągnie, to po prostu niech idzie w świat i też nas gdzieś tam reprezentuje. Natomiast jeżeli to będzie jakaś tam suma niezbyt wygórowana, to niech wraca i gdzieś tam dobre geny dalej przekazuje u nas. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i co, no, czekamy na przylot. Ciężko mi powiedzieć, o której się tych gołębi można spodziewać. Myślę, że gdzieś te 3 godziny, może 3,5 powinno coś być, natomiast jak to wyjdzie, zobaczymy. I myślę, że za dużo nie ponagrywam gdzieś tam te pierwsze gołębie, bo też tutaj ma być znajomy przyjechać akurat, też chciał pooglądać te gołębie z kapa. No i zobaczyć coś tam na przylocie, więc pewnie za dużo nie nagram. Natomiast no, gdzieś tam te pierwsze sztuki postaram się uchwycić też, żeby nie było. No i tyle w temacie. Zapraszamy.
I mamy w niebie dwa pierwsze gołąbki. Wprawdzie dostałem znać tutaj przed chwilą od kolegi, który ma troszkę dalej, ale tam bardziej na południu gołębnik. To już miał pierwszego wcześniej. Kolega z Łasku też już tam ma ze 4. Też meldował, także no, nie siadło 5 typów naraz, więc pewnie nie będzie tak dobrze, jakbym chciał, no ale w ogóle nie wiem, czy typowane coś siadło. Jeden na pewno nietypowany, jeden typowany. A nie, dwa nietypowane, oczywiście, no bo jakby akurat te nie były. A myślę, że typy już zdążyły gdzieś przeciągnąć, no ale to już niestety tak to bywa. A czekamy na kolejne gołąbki. No co, no dzisiaj to powinny w zasadzie się pokazały dwa pierwsze, to zaraz siadać kolejne, ale już teraz to mogą siadać tu, tu, tu. Z kierunku niekoniecznie, więc no cóż, no czekamy nadal. No i dopiero po 10 minutach przerwy przyleciał trzeci gołąbek. Akurat pierwszy typowany. No ale to już jest, można powiedzieć, po wszystkiemu. Pytanie, czy w ogóle tu się dzisiaj uda złapać serię. To też będzie ciekawe, gołębi poszło w sekcji bardzo mało. W oddziale też nie za wiele, więc myślę, że no będzie ciężko. Bo to jakby w te 10 minut było tu ich z 15, to jeszcze jak cię mogę, a teraz tak naprawdę to co to, co 10 minut coś chce siadać, to trochę jak na ostatni lot i po tylu kabinach to słabo to wyszło, no ale cóż, też warunki są jakie są, chociaż to akurat myślę nie wina warunków, tylko hodowcy pewnie źle przygotowane na taki lot. I tyle w temacie, nie ma co się usprawiedliwiać. Spróbujemy jeszcze coś nagrać, ale szczerze to już mi się odechciało. Teraz trzy w niebie, już przyszły tu całkiem z boku. Także akurat cała trójka typowana. Tak wygląda, jakby te szybsze gołębie po prostu przegrzały.
Przegrzały i przyszły gdzieś tam bokiem. No ale cóż, no tak to jest. Ważne, że są, także czekamy dalej. No i zgodnie z przewidywaniami przed chwilą wylądował gołąb numer 7. To piąty typ. Teraz w niebie tu są 3, ale oczywiście przyleciały już od dupy strony, za przeproszeniem. Kręcą się tu, tu kolega przed chwilą w łasku meldował, że już ma 30. Także no cóż, no jest jak jest. Tutaj chyba dwa kolejne, znaczy jeden na pewno typowany, jeden nie. I czerwony też nietypowany. Chociaż nie, ten to może też nie jest typ, bo to jest chyba justowa. Także jakieś takie wystraszone trochę te gołębie jakby. No ale cóż, no. I mielibyśmy... Nie ma jeszcze, Jurek. Mielibyśmy dyszkę. Z 1/3. No cóż, jest jak jest. Także wyglądamy dalej. Sobie zerkniemy jeszcze. Tak. No i znowu pierwsze usiadło nie tak źle, dwa i później jakby nie było tej przerwy, tylko zaczęły tak siadać. To by było przyzwoicie, no ale cóż. Widać jeszcze więcej pracy z jeszcze lepszym materiałem i później może coś z tego będzie. 31,19. Też siadła już od tyłu. Też typowana. Jurek, nie pukaj tam. I 12 w niebie. Ten z kierunku, o dziwo. Schowaj się tam, Jerzyk. I kółeczka, bo przecież po co siadać, nie? 31, 72 albo 77. Schowaj się, Jerzyk. No wchodź, wchodź. Bo przestoisz konkurs. No idź. Czekaj.
8, 12, 80.
87, 77. Myślałem, że 72 to by była siódemka typów, chociaż to i tak w konkurs raczej nie wejdzie, ale no ale jest 12. Jeszcze trochę i będzie pół. Może dolecą. No dobra, wyglądamy dalej. Jest gołąb numer 13 w niebie. Już tutaj kółeczko zdążył machnąć. Albo i dwa.
Schowaj się, Jurek. Typowany chyba 11 973. Zobacz, Jurek, jaki numer.
11 973, dobrze.
Typowany. To mamy siódemkę typów w tych 13. Także chociaż tyle, no ale co z tego, jeszcze jeden do GMP w zasadzie. No cóż, wyglądamy dalej.
Tu jest gołębi.
I mamy dwa kolejne. Czerwony junior, czyli mamy połowę. No wchodź tam, czerwony. I ten, który usiadł 31, 71, a to 30, 90. Nie była typowana. Zatypowany jest jej brat. Także myślę, że dzisiaj na tym skończymy relację. Nagramy podsumowanie po zegarach, już jak będą listy konkursowe. No i będzie widać coś więcej. Także tak to wygląda. Pozdrawiamy. No i mamy wieczór. Są już wyniki. Szczerze powiedziawszy, to przed tym lotem no nie spodziewałem się, że to wypadnie tak słabo. Mimo tego wiatru liczyłem, że coś tam się uda odbić. Natomiast no wypadło to gorzej niż źle. W sekcji na te 33% z tych 30 złapaliśmy aż 5 konkursów. Także no niestety spadliśmy na miejsce szóste z całości, siódme w typach. <clears throat> No jest jak jest. W oddziale wyszło to jeszcze gorzej, bo złapaliśmy aż dwa konkursy. Co prawda był to konkurs numer 67 i 70 bodajże. No ale to też niestety tylko dwa, więc też polecieliśmy i skończyliśmy koniec końców na miejscu numer 15 i miejscu numer 15. Także no z jednej strony sezon trzeba spisać na straty, no nie wyszło to zbyt dobrze. Z drugiej strony na pierwszy lot koszowane było 37 gołębi, na ostatni 30 i jest w tej chwili tych gołębi 25. 5 gołąbków leci. Także no to taki minimalny pozytyw. Patrząc na tym, że na pierwszy lot poszło ponad 4000 gołębi w oddziale, a raptem 800 na ostatni ten piąty lot, no to fakt, że dużo hodowców nie dało, bo tylko włożyło nas teraz 28.
Na pierwszy lot ponad 60, nie licząc tych, co wkładali na gumy, nie nastawiali zegarów, bo to jeszcze więcej. No także nawet 70 prawie na pierwszy lot. Także no niestety jest jak jest. Trzeba wziąć to na klatę, że hodowca tu zmaścił, gołębie winne nie są, bo przyleciały. Chociaż może po części trochę też, ale no nieistotne. Nie ma co roztrząsać. Dla mnie ważniejsze jest, że jest celownik, czyli brat do tej samiczki, która była 20 z finału na kapie. Jest 31,29, ta z krawatką, siostra 31,11. Tu jest chyba 87,72, to jest siostra 31,06 tej piątej lotniczki na Supercupie. <clears throat> Jest tu jeszcze kilka takich ciekawie zapowiadających się gołąbków. No co, no z importów, no to dobrze w sumie się zaprezentowały gołębie od Sylwka Czechowicza, bo z trzech, w zasadzie z dwóch na spisie są dwa. Dwójka została od Mateusza, od kolegi Jurka Dzikowskiego, tu od nas z oddziału było 5, na ten lot poszło 4, no na tą chwilę na 3 jeszcze czekamy, jeden tylko powalczył. Dał też radę ten gołąbek po Hirnówie. Dzisiaj trzeci. Mówię, no brakło im 10 minut, żeby to zaczęło zaraz siadać za tymi pierwszymi, to by nie było tak tragicznie, natomiast no jest jak jest. Myślę, że teraz bardzo dłuższy czas nie będzie nic nagrywane. Nie wiem, jak jakaś okazja się nadarzy, to może coś. Natomiast no teraz są inne rzeczy na głowie. Trzeba trochę nadgonić w pracy. Gołębie tutaj raczej już teraz przejdą na pełny karmnik i pierzenie. Już ich nie będę wypuszczał. Jeszcze sobie tu przejrzę. Coś pewnie jeszcze stąd wyrzucę albo będzie gdzieś tam do odstąpienia. Bardzo mocno noszę się z zamiarem odsprzedania 80% rozpłodu praktycznie. Może zostawię sobie tylko kilka sztuk, no bo też wolę zostawić sobie te gołębie przelotowane, dzieci już tych gołębi, które są zamknięte. No ale już po selekcji lotowej jakiejś tam niż te, które tam są. Ale to jeszcze decyzja zapadnie, pewnie zaczekam z tym, aż się wypierzą <clears throat> i dopiero coś będę myślał. No mówię, jak to się wszystko dalej potoczy, to się okaże. Myślę, że wiosną się dowiemy. No i cóż, oczywiście mistrzom serdecznie gratuluję wyników. Dało się dobrze dzisiaj też odbić chłopakom z sekcji. Gratuluję fajnej, też dzięki im za fajną rywalizację sportową. Myślę, że tak całkiem tanio skóry nie sprzedaliśmy, ale Ale jednak troszkę nam zabrakło do tych najlepszych, także jest nad czym pracować. Pozdrawiamy.